Nie, tutaj się bić nie można. Two force. No. Two force. No, nie zjadł koksa. Niestety. <clears throat> Siema fight elo mordo. No nie Tretox Game, nie, nie, nie. Nie wiem, jak go zabiję, to będę top cztery. Tak? Chyba tak. Ale tam wywalone. Nawet jak go nie zabiję, to i tak nic się nie dzieje. Eee, no nie P V P szczur, niestety, ale no nie. To jest nieopłacalne, za mało bardzo, wiesz. On mi zajebał strefkę, uj. Nie wiem, raz w życiu mu się kurwa udało mnie zastrefować. Raz w życiu. I niestety mnie przekopał przez to na refa. Także jest widzowie lekki problem, bo teraz nie wiem co zrobić. Ale do pocody, ja pierdolę. Tak, jeszcze uciekaj Wikoksa, no. Siema Łukasz Widawski. A jak dodam rzucaka? No nie mordo, nie ma szans.
I tak bym zdedał, i tak bym zdedał, więc bez różnicy. <clears throat>